Krzyk i hałas dziś w Jedlińsku, ludzie się licznie gromadzą, bo śmierć na sąd dziś sprowadzą. Bo kusaków czas nastaje, Jedlińsk ma swe obyczaje.
Ścięcie Śmierci. Jedyny taki obrzęd na świecie. Widowisko, które od ponad 150 lat odbywa się w niezmienionej formie. W kusy wtorek 9 lutego przyjedź do Jedlińska koło Radomia i dotknij żywej tradycji. Weź udział w wyjątkowym konkursie. Przygotuj strój, który będzie odpowiadał polskim tradycjom zapustowym i zaprezentuj go 9 lutego na rynku w Jedlińsku. Do wygrania nagrody o wartości do 2000 zł. Szczegóły na www.kusaki.pl i na www.ckjedlinsk.pl.